Stało się. Ametyst był bardzo potężny. Jedyną opcją na uratowanie naszej wyspy była ucieczka w kosmos. Ponownie użyliśmy punktu międzykrainowego, by pozbyć się ametystu, który pozostał na wyspie po odlocie. Oraz stworzyliśmy ogromną wieżę gromadzącą na tyle mocy punktu, by nasza wyspa nie rozpadła się w kosmosie. Punkt natomiast znajduje się teraz w spokojnym parku. Jednak jak zawsze używanie punktu przyniosło skutki uboczne. Geniusz musiał pożegnać swoją stację, gdyż na jej miejsce powróciło miasto Dwie Wieże, a zaraz obok powstała wielka puszcza. Drzewo pokoju znalazło się przed naszą jaskinią, która teraz zmieniła się w labirynt. Natomiast farma wróciła do swego pierwotnego stanu, a bałwanki postanowiły odbudować swoje lodowe królestwo w miejscu spokojnej rezydencji. By upamiętnić wszystko, co już wydarzyło się na tej wyspie, postanowiliśmy zbudować muzeum przedstawiające naszą historię. Nasz obecny cel to wrócić wraz z wyspą na naszą planetę. Ale czy damy radę?